Pięknie. Całkiem cisza przy parku. Wow. Tutaj już jesień.
Jakie drzewo, proszę zobaczyć, jakie drzewo!
Słuchajcie, zejdziemy na Giszowcu, a pierwotnie Gisze Wald, czyli las Giszego, więc jakby dookoła nas był cały czas i zawsze las i w środku tego lasu wycięto prostokąt o szerokości 800 metrów, długości 1200 metrów i postawiono osiedle.
Fajne te domki.
Osiedle takich domków, jak tutaj widzicie na tej rycinie.
Bardzo fajne.
Ta rycina, którą tutaj mamy, ten malunek, nawiązuje tak naprawdę do twórczości malarzy nieprofesjonalnych, zwanych Grupą Janowską. Bezpośrednio po II wojnie światowej zawiązała się taka nieformalna grupa malarzy amatorów, którzy pod przewodnictwem Teofila Ociepki realizowali swoje pasje.
To taki chyba.
Jednym z najbardziej takich sławnych przedstawicieli tej grupy był niejaki Ewald Gawlik, którego zresztą tutaj pracownia jeszcze dalej jest upamiętniona.
No.
To był jedyny z tych malarzy nieprofesjonalnych, który zaczął się kształcić właśnie pod kątem malarskim, ale nie dokończył tego, no bo przerwało mu edukację to ta nieszczęsna wojna.
Już nie mogę zrobić zdjęcia.
A jako że był mieszkańcem tych terenów, to został wcielony do
Zyska.
Wehrmachtu. No i Wehrmacht no wcale mu w papierach nie pomógł po II wojnie światowej, a wręcz przeciwnie.
Kotlety. Tam drugie. Dwa.
Władza postanowiła, że on nie będzie kontynuował edukacji, nie będzie mógł się kształcić w tym kierunku.
Aha.
Jedyne, co może dla niego zrobić, to go zatrudnić w zakładach przemysłowych na tych ziemiach, no bo wyprowadzać się oczywiście nie chciał. No więc zatrudnił się w zakładach przemysłowych, marzenia o tym, żeby dostać wykształcenie artystyczne zarzucił, ale tworzył. No i właśnie tworzył w takiej impresji i bardzo często jest nazywany Van Gogiem. To nie jest jego dzieło, to jest nawiązanie tak naprawdę do jego dzieła i tego, w jaki sposób ci malarze profesjonalni tworzyli. Zazwyczaj na swoich dziełach przedstawiali świat dookoła nich, czyli właśnie domki na Giszowcu, Nikiszowiec, Balkan Express, tylko robili to w jakiejś tam swojej ulubionej formie. Więc tutaj mamy jeden taki fajny ukłon w kierunku właśnie tych ludzi, którzy tutaj mieszkali. Sam Giszowiec jednak miał bardzo skomplikowaną historię. Powstaje 2 lata przed Nikiszowcem, zamieszkują tutaj faktycznie ludzie, no ale pierwsze perturbacje zaczynają się Już po I wojnie światowej. Wcześniej teren niemiecki staje się terenem polskim. Kopalnia, która była niemiecka, staje się kopalnią polską. Powołana jest spółka Giesche S.A., która jest niedoinwestowana ze strony niemieckiej. Powstaje więc pomysł na to, żeby zrobić jakąś spółkę. No i do spółki zaprasza się Amerykanów. Powstaje w związku z tym tak zwane SACO, czyli Silesian American Corporation. No i ta korporacja międzynarodowa powoduje, że Giszowiec rozrasta się. Powstają nowe budynki, które są ulokowane w południowej części Giszowca, gdzie mieszkają Amerykanie.